Cześć, witam was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku wam pokażę młode króliki. O, świecę tutaj sobie żarówką, bo jest już ciemno, jest godzina około jakoś 18. Tutaj są młode króliki. O, już tak wychodzą tak z gniazda. Tutaj ta samiczka. Takie już dość duże są. Tutaj zamkniemy. Czekajcie chwilkę. Czekajcie chwilkę, bo coś mi tutaj zgasło. O, dobra. Żarówka mi tylko zgasła. O. Tam są tamte młode od białej samiczki tu. O. Bardzo ładne są. O, tutaj wam im sprzątałem wczoraj. W sobotę im sprzątałem wczoraj. Posprzątałem i mają to tak czysto. Posprzątałem tylko tak połówkę komór. Posprzątałem, zobaczymy jeszcze raz tutaj. O, aż jakie już duże są te młode. Bardzo się mi podobają. Samiczka. Także to taki dość krótki odcinek jest. Patrzcie, tam leżą tutaj na jednym. Albo tamten śpi już. O, takie fajne już są. O. Pokażę wam jeszcze samczyka tylko. Co tam u niego? Też mu posprzątałem ostatnio. O, czysto ma. Chciałem wam pokazać, jak je karmię, ale mam telefon również rozładowany. I latarki nie umiem włączyć. No ale trudno. Także to tak krótki dość odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i do następnego odcinka. Cześć.